Hejka. W tym materiale skupimy się na funkcji liniowej na poziomie podstawowym. Przypomnimy sobie wszystkie najważniejsze własności i rozwiążemy parę zadań z ostatnich matur w nowej formule z poziomu podstawowego oczywiście. Najważniejsza, najbardziej podstawowa informacja: funkcja liniowa to jest funkcja dana wzorem y równa się ax plus b. A nazywamy współczynnikiem kierunkowym, a b wyrazem wolnym. Warto, żebyś pamiętał te nazwy, ponieważ i ja będę ich używał w tym materiale, ale również na maturze one się czasem trafiają. Tak naprawdę funkcja liniowa na poziomie podstawowym opiera się na dwóch e, takich ważnych e, elementach. Po pierwsze, monotoniczność oraz przecięcie z osią Y, tak to na razie nazwijmy, oraz na równoległości i prostopadłości prostych. Jeżeli chodzi o monotoniczność, to tak jak jest tutaj napisane, zależy ona od współczynnika a. Jeżeli współczynnik a jest dodatni, to funkcja rośnie po prostu, jeżeli a jest równe zero, funkcja jest stała, a jeżeli a jest ujemne, to funkcja po prostu maleje. Warto to pamiętać, bo to się pojawia na każdej maturze i nie ma tego w tablicach. Natomiast jeżeli chodzi o przecięcie z osią y, to widzimy, że jest to punkt po prostu o współrzędnych zero, b. zero, no bo oczywiście jeżeli punkt leży na osi y, to jego pierwsza współrzędna x-owa to jest zero i po prostu przecinamy na wysokości czy na poziomie tego właśnie współczynnika b. Czyli jeżeli mamy powiedzmy prostą y równa się minus dwa x plus trzy, to minus dwójka a ujemne mówi nam o tym, że funkcja jest malejąca, a b równe trzy mówi nam o tym, że przecinamy w zero, trzy, czyli po prostu w trójce oś y. Drugie ważne zagadnienie, które akurat jest w tablicach, to jest równoległość i prostopadłość prostych. Jeżeli mamy dane dwie proste, no właśnie ax plus b, tam te jedynki i dwójki, te indeksy są dodane po to, aby jakoś odróżnić je od siebie, no to widzimy, że są one równoległe wtedy i tylko wtedy, jeżeli ich współczynniki a są takie same. Więc jeżeli mamy prostą y równa się dwa x minus jeden, to do niej równoległa będzie prosta, która też będzie miała a równe dwa. Na przykład dwa x plus siedem. Takie dwie proste są do siebie równoległe. Natomiast jeżeli chodzi o prostopadłość, no to ten warunek w tablicach jest zapisany jako iloczyn współczynników kierunkowych równy minus jeden. Po prostu a jeden razy a dwa równy minus jeden. Ja będę raczej korzystał z tego, że one muszą być względem siebie przeciwne i odwrotne. To wynika wprost z tego warunku, ale obliczeniowo będzie to, e, przynajmniej w moim odczuciu, o wiele przyjemniejsze. Czyli znowu, weźmy sobie tą samą prostą co wcześniej, dwa x minus jeden. No i teraz szukamy prostej do niej prostopadłej. Czyli chcemy, żeby współczynnik a był przeciwny i odwrotny.
No to tak. Liczba przeciwna do dwójki, przypominam sobie, przeciwne to są te ze zmienionymi znakami. Czyli dla dwójki to jest minus dwa. No i odwracamy, czyli wiemy, że minus dwa to jest minus dwa przez jeden, a jak odwracamy, to zamieniamy miejscami licznik z mianownikiem, czyli to będzie minus jedna druga x, no i tutaj dowolne b, może być powiedzmy plus trzy. Dobra, no to teraz zobaczmy, jak to wygląda w zadaniach. Jeżeli potrzebujesz chwili, to sobie zatrzymaj ten film, ja będę od razu przechodził do zadań. Mamy funkcję f od x równą ax plus b i mamy wskazać, jakie warunki spełniają współczynniki a oraz b. No to patrzymy. Tak naprawdę korzystamy teraz o z tego, co było tutaj. Że a mówi o monotoniczności, a b o przecięciu z osią y. No to tak, widzimy, że nasza funkcja jest rosnąca. Jeżeli funkcja jest rosnąca, to a musi być dodatnie. A dodatnie mamy tylko w odpowiedzi a oraz b, więc c i d odrzucamy. I teraz widzimy, że przecięcie z osią y zależało od współczynnika b. Widzimy, że u nas przecinamy oś y no gdzieś w tej ujemnej części. Może to być jakiś punkt minus dwa, może być to minus dziesięć, nie ma to znaczenia, nie mamy tutaj żadnej podziałki. Ale chodzi o to właśnie, że przecinamy w tej ujemnej części. To się mówi ujemna półoś y. Mm, czyli to mówi po prostu nam o tym, że b jest ujemne, a dodatnie b ujemne mamy w odpowiedzi b. Identyczne zadanie trzynaste. Tutaj widzimy, że funkcja jest malejąca. Jeżeli funkcja jest malejąca, no to cofamy się, patrzymy. Funkcja jest malejąca, jeżeli a jest ujemna. Czyli a mniejsze od zera mamy tylko w c oraz d, więc a i b odrzucamy. No i teraz współczynnik b odczytujemy z przecięcia z osią y. No widzimy, że przecinamy w tej dodatniej półosi, w dodatniej części, gdzieś pod jedynką, między jedynką a zerem, ale najważniejsze jest to, że w tej dodatniej części, czyli b musi być dodatnie i taką odpowiedź mamy w C. Natomiast jeżeli chodzi o zadanie dziesiąte, tutaj mamy narysowane dwie funkcje i mamy wskazać układ, który przedstawia właśnie tą sytuację, przedstawia te dwie proste po prostu ich równania w tym sensie. No dobra, no to znowu tak naprawdę wystarczy, że skorzystamy z tego, o czym sobie przed chwilą mówiliśmy. Widzimy po pierwsze, że jedna prosta jest rosnąca, czyli jej a będzie dodatnie, druga jest malejąca, czyli jej a będzie ujemne. No to patrzymy. W a mamy i jeden, i drugi współczynnik a, czyli ten przy x ujemny. Odpada. W b mamy dodatni ujemny, więc to by się zgadzało. W c mamy obydwa dodatnie. Odpada. W d mamy dodatni i ujemny, więc też się zgadza.
Dobra, no to teraz współczynniki b odczytujemy z przecięcia z osią y. No to patrzymy. Ta funkcja przecina w dwójce, ta przecina w minus jedynce. No to patrzymy na odpowiedź b. Mamy mieć dwa oraz minus jeden, a tu mamy minus dwa i minus jeden, czyli odpada. Patrzymy na d, mamy dwa i minus jeden, to się zgadza, czyli poprawną odpowiedzią będzie tutaj po prostu odpowiedź D. Dobra, idźmy dalej. Eee, I teraz będziemy korzystali z prostopadłości i równoległości prostych. Mamy tak, daną prostą y równa się minus trzy x plus jeden i mamy wskazać jedną z prostych, która jest do niej równoległa i później prostopadła. No to cofnijmy się. Widzimy, że proste są równoległe, jeżeli a są takie same, a prostopadłe, jeżeli te a są do siebie przeciwne i odwrotne. No to tak, patrzymy na naszą prostą, odczytujemy, że jej współczynnik a jest równy minus trzy, patrzymy na odpowiedzi i szukamy takiej prostej, która też będzie miała ten współczynnik a równy minus trzy. No widzimy w zasadzie od razu, że jest to oczywiście odpowiedź B. Teraz mamy wskazać jedną z prostych prostopadłych do prostej k. Prostopadła, czyli przypominamy współczynnik a przeciwny i odwrotny. No to tak, do minus trójki przeciwne, czyli zmieniamy znak, to będzie trójka. Trójka, czyli trzy pierwsze, odwracamy trzy pierwsze, czyli zamieniamy miejscami licznik z mianownikiem, dostajemy jedną trzecią. Czyli będzie to odpowiedź E po prostu. I mamy tak naprawdę dwa darmowe punkty na maturze. Dobra, spójrzmy teraz na zadanie dwudzieste szóste. Mamy funkcję liniową daną takim wzorem yy, i wiemy, że jest funkcja g, która przechodzi przez jakiś punkt i jest prostopadła do naszej funkcji f. No to tak, mamy funkcję f i funkcję g, która jest do niej prostopadła. Skoro tak, no to wiemy, już o tym mówiliśmy, że te współczynniki a są względem siebie przeciwne i odwrotne. No to w takim razie widzimy, że tutaj mamy minusa, czyli to a to jest minus jedynka. No to tak, liczba przeciwna, czyli ze zmienionym znakiem do minus jedynki to będzie jedynka. No jedynka to jest jeden pierwszy, więc jak ja wezmę odwrotność, czyli zamienię miejscami licznik z mianownikiem, to wciąż mam jeden pierwszy, czyli to wciąż będzie jedynka. Czyli wiem, że współczynnik a tej drugiej prostej to będzie jedynka. No mógłbym napisać jeden x plus b, ale tej jedynki raczej nie piszemy. Raczej ją pomijamy, czyli to jest y równa się x plus b. Dobra. No to tak naprawdę tego b jeszcze nie znamy, ale już możemy odrzucić dwie odpowiedzi C oraz B. Więc nawet jakbyśmy chcieli strzelać, to już z dwudziestu pięciu procent mamy pięćdziesiąt procent na poprawną odpowiedź. Natomiast my nie chcemy strzelać, tylko próbujemy dojść obliczeniowo do poprawnego wyniku. Musimy zagwarantować jeszcze, że nasza prosta przechodzi przez taki punkt.
No to teraz, jeżeli prosta ma przechodzić przez jakiś punkt, to ten punkt musi spełniać równanie tej prostej. Czyli wystarczy, że ja go tutaj podstawię. Pierwsza współrzędna to jest x, druga to jest y, czyli mamy minus jeden równa się zero plus b, czyli minus jeden równa się b. Czyli b to minus jeden po prostu, czyli wiem, że moja prosta to jest y równa się x minus jeden. Czyli odpowiedź D będzie tą poprawną tutaj. Dobra, spójrzmy teraz na zadanie jedenaste. Znamy miejsce zerowe funkcji liniowej i to jest jedynka. I wiemy, że wykres ma przechodzić jeszcze przez punkt minus jeden, cztery. I teraz tak, taka szkolna, najbardziej podstawowa metoda to jest e, rozwiązanie pewnego układu równań, na przykład zaraz e, zapiszę ten układ, natomiast jeżeli chcielibyśmy to zadanie rozwiązać jak najszybciej, najprościej jak to możliwe, to zawsze możemy do niego podchodzić e, geometrycznie, czyli rysować wykresy tych funkcji. Tutaj akurat tej funkcji mamy tylko jedną. No to tak. Miejscem zerowym jest jedynka. Przypominamy sobie, że miejsce zerowe to jest przecięcie z osią x-ów, czyli w jedynce ją przecinamy. W tym miejscu. I co więcej, wiemy, że wykres ma przechodzić przez punkt minus jeden, cztery, czyli to będzie o taki punkt. No to jak już mamy dwa punkty, to możemy narysować prostą, która przez nie przechodzi i to będzie taka prosta. No to tak, widzimy, że ta prosta maleje. No ale wszędzie w odpowiedziach mamy współczynnik a ujemny, więc to nam niewiele daje. Ale widzimy, że ona przecina oś y w dwójce. A wiemy, że o tym mówi współczynnik b. I to nam daje od razu odpowiedź C, bo tylko jedna odpowiedź zawiera to b równe dwa rzeczywiście. Natomiast jeżeli chcielibyśmy podejść do tego algebraicznie, no to jeżeli y, nasza funkcja ma przechodzić przez takie dwa punkty, no to znowu wiemy, że te dwa punkty muszą spełniać jej równanie. Czyli podstawiam sobie. Ten punkt to jest jeden, zero, tak odczytuję po prostu x-ową, y-ową współrzędną. Tutaj mam minus jeden, cztery. No i podstawiamy. Pierwsza współrzędna to x, druga to y, tak samo tutaj x, y. No to podstawiam najpierw tutaj, czyli mam zero równa się a razy jeden, czyli a plus b, a tutaj bym miał cztery równa się a razy minus jeden, czyli minus a plus b. No i z takich szkolnych metod możemy to sobie dodać stronami. Mamy cztery, tutaj mamy a plus minus a, czyli a minus a, czyli zero a i mamy po prostu b plus b, czyli dwa b. To jak podzielimy na dwa, daje nam b równe dwa. No i znowu, możemy już w tym momencie zaznaczyć odpowiedź C, no ewentualnie jeżeli chcemy, to możemy sobie wrócić tutaj na przykład i wyliczyć a. Widzimy, że zero to jest a plus dwa, no to stąd jak przeniosę dwójkę na lewo, to widzę, że minus dwójka to jest a.
No to wiem, że a to minus dwa, czyli minus dwa x, b to dwa, czyli plus dwa. Mam od razu odpowiedź C też, niedługim obliczeniem, ale ta metoda graficzna byłaby tutaj rzeczywiście o wiele szybsza. Dobra, no to na koniec przejdźmy jeszcze do takich zadań. Mamy zadanie dwudzieste piąte, w którym mamy prostą K o jakimś tam równaniu i punkt P. Mamy y, znaleźć prostą, która przechodzi przez P i jest równoległa do prostej K. No to zobaczmy, z równoległości wiemy, że współczynniki A muszą być takie same, tak? Mamy to równanie, które było wcześniej A jeden równe A dwa. No to widzimy, że nasze A jednej prostej to trzy czwarte i szukamy prostej, która też ma A równe trzy czwarte. I zobaczcie, że od razu mamy odpowiedź B. Nie mamy żadnej innej prostej tutaj, której współczynnik A jest równy trzy czwarte. Nie musimy nic więcej robić w tym zadaniu. To przejdźmy teraz może niżej, do zadania dziewiętnastego. Mamy dane dwie proste i mamy wskazać, dla jakiego m one są równoległe. No to znowu, żeby te proste były równoległe, to wiemy, że ich współczynniki a muszą być takie same. Czyli współczynnik a jednej prostej, czyli minus jedna druga, musi być równy współczynnikowi a, czyli temu, co stoi przy x drugiej prostej i tutaj uważamy, to jest ten cały nawias, czyli to całe dwa m minus jeden. Dobra, no to przerzućmy sobie. Nie wiadomo na jedną stronę, czyli minus dwa m, a po prawej będziemy mieli minus jeden plus pół. No to mamy minus dwa m, no to minus jeden plus połówka, może do samego mianownika sprowadzić, mamy tutaj różne metody, minus jeden plus pół to będzie po prostu minus pół. No i teraz dzielimy to przez minus dwójkę, czyli m to będzie minus jedna druga przez minus dwa. Wiemy, że dwa minusy mogę skrócić, no bo to będzie plus. No i ciężko nam będzie tak od razu taki ułamek przez dwa podzielić, więc zamiast dzielić przez dwa, to jeszcze do podstawówki się cofamy, że dzielenie to jest to samo co mnożenie przez odwrotność. Więc zamiast dzielić przez dwa, ja to pomnożę po prostu przez jedną drugą i to wyjdzie jedna czwarta. I to jest nasze szukane m. I na koniec przejdźmy do tego zadania dziesiątego, zadanie prawda fałsz. Mamy funkcję liniową określoną jakimś wzorem i mamy stwierdzić, czy jej miejscem zerowym jest liczba cztery. To przypomnijmy sobie. Miejsca zerowego dowolnej funkcji szukamy, przyrównując ją do zera. Więc jak chcę znaleźć miejsce zerowe funkcji f, no to biorę minus jedną szóstą x plus dwie trzecie i to przyrównuję do zera. No to aż się prosi, żeby to przemnożyć obustronnie przez sześć, żeby się pozbyć mianowników. Czyli mamy minus x, tutaj będą dwie trzecie razy sześć, czyli mamy minus x plus, tu nam się skróci, mamy jeden i dwa, czyli minus x plus cztery to zero, czyli przenosimy czwórkę na prawo, minus x to minus cztery, no to jak podzielę przez minus jeden, to wychodzi x równy cztery, czyli miejscem zerowym rzeczywiście jest czwórka, to jest zdanie prawdziwe.
Mamy jeszcze wskazać punkt przecięcia z osią y, mamy stwierdzić, czy to jest punkt zero, minus jedna szósta. No wiemy oczywiście, że to jest fałsz, bo wiemy, że współczynnik b mówi o tym przecięciu, więc to powinien być punkt zero, dwie trzecie. Mam nadzieję, że po tym przypomnieniu teorii i po tych zadaniach ta funkcja liniowa jest już dla Ciebie jasna. Jeżeli masz problemy z jakimś jeszcze innym działem, to daj znać w komentarzu, a ja postaram się nagrać o tym film. Na dzisiaj to tyle.